Kończymy właśnie rozgrywki na naszym głównym obiekcie na Krajewskiego. Z końcem listopada się zakończą i planujemy od razu przejść tutaj na Lubińskiej, właśnie tutaj pod tym balonem. Planujemy ruszyć z ligą zimową na przełomie grudnia, stycznia. Zapisy będą trwały do dwudziestego grudnia, tak do połowy grudnia myślę. I oczywiście zespoły chętne z naszej głównej ligi na Krajewskiego bez problemu mogą do nas dołączyć. Oczywiście też nowe zespoły, bardzo zapraszamy. Mam nadzieję, że zrobimy to z dużym rozmachem. Liga na Lubińskiej będzie trwała do końca marca i od razu ruszamy z ligą na Krajewskiego. Takie płynne przejście, więc każda drużyna e, oczywiście będzie grała cały czas, cały rok. Tak jak widzicie tutaj e, grupy młodzieżowe trenują na połówkach, ale my będziemy mieli dla, do dyspozycji cały balon, więc będziemy grać na pełnym wymiarze. Planujemy grać od dziewiętnastej do dwudziestej drugiej, wtedy kiedy będzie miejsce. Od poniedziałku do wtorku. Oczywiście jak zgłoszą się wszystkie zespoły, to ustalimy terminarz. Będą oczywiście transmisje live, będzie, będą skróty spotkań, e, będzie profesjonalna obsada sędziowska, będą statystyki na stronie. Dla najlepszych drużyn szykujemy puchary, vouchery na sprzęt, no i oczywiście masa, dużo dawkę emocji. Wszelkie informacje znajdziecie na naszej stronie spartan cup kropka p l oraz na naszym Facebooku Spartan Cup. Także gorąco zapraszamy do zapisów i, i czekamy, czekamy na Was.